Witam! Generalnie jestem yy, w tym momencie, nagrywam to najprawdopodobniej dzisiaj, kiedy ten film wlatuje, czyli pierwszego sierpnia. Generalnie chciałem wam powiedzieć, że po pierwsze przeliczyłem się trochę, jeżeli chodzi o ten film. Yy, druga połowa tego filmu z Monty Golfa pojawi się najprawdopodobniej albo jutro. No inaczej, kiedy to po prostu zmontuję, więc zapraszam was do filmu, nie przedłużam yy, i tyle. Od razu mówię, nagrywałem to w różne dni. <laughs> No, to, to macie film teraz. Witam was w kolejnym filmie. W tamtym odcinku przeszliśmy całego Daycare'a, pomogliśmy dla pana Słoneczko, żeby był znowu taki sam, jaki był wcześniej. I z czego, z tego co wiem, to generalnie, do, znaczy w sumie się bardziej dowiedziałem, to po pierwsze mamy te robociki. Te robociki póki co śpią. Jeżeli, e, jeżeli odkryjemy pierwszy już, nie wiem jak to się nazywa w sumie, ale jeżeli odkryjemy już to pierwsze, żeby otworzyć tamte, tamte bramy, to wtedy będziemy mogli, to wtedy będziemy mogli oczywiście już dostać jumpscare'a od nich. W tym momencie tutaj sobie zrobię to, co wcześniej zrobiłem już, czyli jeszcze tutaj możemy założyć sobie maskę, pójść o, w to miejsce, tutaj odebrać to, tutaj będzie A R Comedy Mask po prostu. I teraz tak, y, możemy sobie w tym momencie w sumie, zapomniałem zrobić to, możemy już to zrobić tutaj. Y, z tego co widziałem, to tak samo te wszystkie kabelki. A super, stąd nie wyjdę teraz. Z tego co widziałem, to tutaj teraz wszystkie kabelki y, możemy zrobić. I po pierwsze, Kliczku, ja ciebie też uwielbiam, ale bez przesady. Nie wiem, czy ten robot tutaj tak stał, czy nie. Ale wydaje mi się, że tak stał. No nie wezmę cię teraz, no. No dobrze, chodź. No, tak. Połóż się, no, połóż się. Dobra. E, inaczej, z tego co wiem, to w tym momencie te roboty mogą nas już, nas już dopaść. I to jest taki dosyć mały problem, bo po prostu musimy teraz chodzić trochę bardziej w masce. Yy, póki co chyba jeszcze się nie obudziły, nie wiem. Jednak się już obudziły. Yy, tutaj jest kabelek i sięga on do tego. Teraz, po pierwsze, tego trochę nie rozumiem.
Bo te roboty teraz mogą się poruszać. To jest taki trochę mały problem. Ale generalnie drugi problem to jest właśnie to, że musimy nosić maskę, ale zarazem jej nie możemy nosić, bo może nam coś wyskoczyć. Ale też musimy nosić maskę, żeby nas te roboty nie dopadły. Nie wiem, co jest lepsze. Wydaje mi się, że lepsza jest chyba maska, bo królik nam nic prawie nie zrobi. I w sumie to tyle. Dalej się na niego patrzę, tak? Tak, dalej się na niego patrzę, dobra. One na nas teraz nie zwracają uwagi, jeżeli mamy maskę. Natomiast jeżeli w nie wejdziemy, to będzie trochę większy problem, bo wtedy mogą dać nam jumpscare'a. W tym momencie bym zdjął na chwilę maskę, żeby nas króliczek nie dopadł. Bym założył jeszcze raz. Poszedłbym dalej. I tutaj mamy chyba drugi kabelek. Drugi kabelek, gdzie jest to? Gdzie to jest? Znaczy kolejny kabelek sięga gdzieś.
Hey, there's another one of those signals. If it's anything like Monty Golf, it must lead to whatever's locking the theater.
Okej. Musimy teraz to zrobić. Ja stąd uciekam, siema. Nie no, byku, proszę cię, no. Czy ty możesz mnie jakby zostawić? Dobra. W tym momencie mamy taki malutki problem, bo trochę nie wiem, gdzie jestem. Co tu się właściwie stało? Gdzie ja właściwie jestem? To jest trochę dziwne. Gdzie ja jestem?
Look, what is that? It's a camera, Steve. Yes, it is.
Co jest? Gdzie ja właściwie jestem? Poczekajcie, czy ja jestem właśnie za tymi brami, bramami? Co?
Ale... Jak to się st- Co? Da się to jakoś tu zbagować? Żeby był tam z powrotem? Jednak chcę zrobić to zadanie jakby. Okej. Jestem ciekaw, czy będziemy mogli dalej tą grę przejść, czy nie, ale to jest dziwne. Trochę bardzo dziwne. To, co właściwie to się w tym momencie wydarzyło. Dobra, inaczej. Co? Jakim cu... Co tu się właściwie stało? Jak ja to zrobiłem? Nie, dobra, okej. Po prostu przejdźmy to dalej, może... Tu jest coś dziwnego w ogóle. Ja nie wiem, co tu się dzieje! Jakim cudem ja to przeszedłem w ogóle? No tam to... To nie jest dalej przy... Co?
It's Gregory!
Co? Gregory?
Hey! She's wearing my mask.
No dobra. Czyli w sumie mamy maskę w Wani. Maska Wani robi nam w sumie w tym momencie nic ważnego. Jak dobrze też rozumiem, musimy przejść... A tam będą robociki. Dobra. Ale i tak nie rozumiem, co tu właściwie się w tym momencie stało. Jestem tutaj bez zrobienia tamtego w sumie. Nie wiem, czy to jest zrobione dla speedra- speedrunnerów, czy co. W tym momencie, jakbym speedrunował, to mógłbym to zrobić. A to byłoby bez sensu. Naszym króliczkiem. Słońce. Słońce, słońce, słońce. Słońce. Tu jest słońce. Później będzie księżyc. Księżyc był tutaj. A robocik był na drugiej? Tak, będzie na drugiej. Co jest? Co jest? Dobra, ja to zdejmę i tak, bo trzeba to zdjąć. Wiem, że póki co chyba nic mi aż tak mocno nie wyskoczyło. Ale zastanawiam się w zasadzie, co mam tu zrobić. A w zasadzie nie to, co mam zrobić, tylko co to w ogóle przedstawia. I znaczy w zasadzie inaczej, po co to jest? Bo to, co to, to przedstawia, to wiem, ale...
To wygląda, jakby to chciał się wydostać. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Może tutaj? Tak, ewidentnie mam iść tutaj. E, super. No, no chyba tutaj mam iść. Nie, jednak nie mam iść tutaj. Chyba że w masce. Pójdę sobie na razie tędy. Wiem, dokąd to prowadzi, ale nie wiem tylko jednej rzeczy. Jak ja mam stąd wyjść? Bo te drzwi powinny być otwarte. Coś tu w ogóle kapie. Nie widać tu już nic, jakby to miało kapać, ale to mnie mega zastanawia. O, siema robocik, chodź, wyłączę się. Wyłączyliśmy robocika, let's go. Ostrzegawczego, że śliska podłogę, ale ja naprawdę nie wiem, co ja mam w tym momencie zrobić. Wydaje mi się, że muszę iść w to tutaj miejsce, tam gdzie nam ten króliczek wyskoczył. Przed chwilą w zasadzie, jak założyłem maskę, chciałem w tą stronę iść. I musimy pewnie iść w tamtą stronę. I to oczywiście po założeniu maski będzie dziwne. Co tu właściwie się w tym momencie dzieje? Ale dobra, tam na górę mamy pójść? Czy gdzie mamy pójść? To wygląda, jakby na górę dało się wejść. Hmm. Wygląda to super. Nieprawdaż? Może założę maskę? Tak na wszelki wypadek. Dobra. Tutaj musimy wejść. Przy tym był... Tu są drzwi w ogóle. Tam był obraz po drugiej stronie. Wow. Z tego co widzę, tutaj mamy robocika, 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 robocika. Wow. Pluszaka, pluszaka. Chiki. Jakiś domek dla dzieci.
Coś związane z, go, z kabelkami. Mamy tutaj Roxy, dwie głowy. O! Pana Słoneczko tutaj możemy znaleźć. Ale dobra, jak dobrze rozumiem, musimy wejść tędy dalej. Co jest? Co tu się w zasadzie dzieje? Co ja mam tutaj w sumie zrobić? Myślę, że dobrym pomysłem jest w tym momencie założenie maski. Wow! Ale to jest ładne! Tak to wyglądało! Tutaj wygląda chyba tak samo. No dobra, mniej z- zniszczone i tak dalej. Wywalę, typie. Ale dobra. Um, dalej nie wiem, co mam tutaj dokładnie zrobić. Wydaje mi się, że, że tutaj musimy pójść. Tu jest jakiś kalosz w ogóle. Ślady chyba pazurów. A, robocik kolejny. Tutaj na tych deskach chyba nic nie ma. Nic mi tu raczej nie wyskoczy. Więc ja się z tego powodu cieszę. Nie wiem, co mam tylko tutaj zrobić. Oto jest pytanie. O, coś tu pisze w ogóle. Is drawn to sound. Co? It is drawn to sound. Co? On rysuje drawn. Nie, to nie będzie on rysuje dźwięki. Ale i tak jakby... <laughs> Ten Freddy jest piękny, okej? Ty to Grzesiu narysował? Chyba Grzesiu to narysował. Co jest? To jest generalnie sporo pajęczyn z tego co widzę. Nie wiem, jak mamy się tu dostać. Hmm, znaczy nie wiem w zasadzie co mamy tutaj bardziej zrobić, niż jak, gdzie mamy się dostać. Wygląda to trochę tak, jakbyśmy mieli się gdzieś dostać. A, tutaj musimy się dostać, okej. Tylko myślałem, że to robić jak podłączę do prądu na początku. Dobra, pod maską chyba wydaje mi się, że to będzie otwarte.
My zakładamy maskę i liczymy... O! Mamy przede wszystkim to. I coś więcej może? Nic więcej chyba tutaj nie mamy. Co tu w zasadzie... O co tu w ogóle chodzi w tym pomieszczeniu? Ja tego nie rozumiem. No tu mamy jakieś pudełka. Dobra. To był robiony robocik. Czy coś w tym stylu.
Over there.
Co?
I'm lonely.
Ale to jest dziwne. Przestań gadać, no spokój się, Grzesiu. Przestań mi coś pierdzielić do ucha. Ktoś mnie niby obserwuje. Nie wiem, o co tu chodzi. Grzesiu jest trochę straszny. On zaczyna szeptać do nas, nie wiem po co. To wygląda trochę tak, jakbyśmy mieli się wrócić. Tutaj, jeżeli założymy maskę, to widzimy... A wtedy słyszymy dzieci. Ale nic więcej. Nic ciekawego tutaj nie ma. Więc to totalnie wygląda, jakbyśmy mieli iść z powrotem. Póki co naprawdę nie wiem, co ja mam tu zrobić. Bo ja nie wiem, czy mam się wrócić, czy nie. Jeżeli mam się wrócić z powrotem tak totalnie, to to może być faktycznie mój problem, bo będę musiał całą grę znowu od nowa przechodzić. Czyli łącznie z Daycare, co nie było zbyt fajne. Do przechodzenia jeszcze raz, bo szczerze odechciałoby mi się wtedy to trochę nagrywać, bo przez bugi w grze, które są zrobione przez to, że cztery, nie wiem, dwie osoby testowały tą grę lub cztery i zamiast dać komuś, kto serio by to wytestował tak normalnie, wszystko by zrobił, to trochę ja w tym momencie odkryłem chyba dwa bugi lub trzy, znaczy jeden bug w dwóch miejscach. Plus w tym momencie miałem buga jeszcze, przez co wygląda trochę średnio, jak chodzi o to wszystko. Ale z tego co widzę, to tu się kończy ten ekran, a tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Czyli w sumie musimy tam się jakieś dostać chyba. Mam pewien pomysł. Może to nie jest zbytnio racjonalny pomysł, ale Nie wiem totalnie, co mam zrobić. Bo bardzo możliwe jest to, że znowu po raz kolejny będę musiał przechodzić, przechodzić tą grę od nowa. Przez to, że był kolejny bug. Polecam! Steel owca! Znaczy... Stalowa wełna! Tak, stalowa! To nie tak, że jest taka chujowa, że nie da się w to grać. Kocham tą grę przecież, prawda? Każdy to kocha, kocha tą grę w ogóle. Okej. Super. Bo już poszedłem w tamto miejsce, a jakby dalej nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, ja mam odcinek jakiś obejrzeć kogoś. Nie chce mi się oglądać jakiegoś odcinka. No to generalnie to w sumie nie wiem, co mam w tym momencie zrobić, bo po pierwsze y, miałem buga,
No, jakiego miałeś buga?
y, że przeszedłem, znaczy nie zrobiłem tam tego króliczka, co nie? Tam, gdzie są te bramy do teatru.
No.
I y, po prostu mnie tepnęło, jak zdjąłem maskę.
Jak się tepnęło?
No mnie tepnęło. Jakby.
Tutaj, gdzie jesteś?
E, nie, do teatru. Tutaj sam doszedłem akurat. Tylko nie wiem, co dalej teraz.
A, no i co za problem?
Bo...
E, no generalnie robisz to, co ci quest każe.
Znaczy, no tutaj to wziąłem quest, że tutaj.
Pod escape'em jest.
Reboot to daycare attends. Co?
E, there is no dead end, no bo jakby musisz być w teatrze, pójść do teatru.
No. Dobra. Idę. No jestem w teatrze.
Oh my goodness. Ej, Somek, masz...
No.
O, no widziałeś tego typa.
No tak.
No to generalnie no dead end. Wcześniej jak miałeś dead end, to co musiałeś zrobić?
Nie wiem. Poczekaj, bo...
Wchodzisz mu do mordy, Gogu.
Królik.
Po prostu mu wchodzić do mordy, no dobra, już tak.
A.
Nie jakby, bo ja nie chcę, żeby on się męczył przez dwadzieścia minut.
Spoilerując bardziej.
Jakby nie znam angielskiego.
Nie wiem, czy dwadzieścia minut by się męczył. No, to poznaj.
Okej. No to dobra, jesteśmy tutaj za pomocą Shieldziaka w sumie, ale no nieważne. I Mefia trochę też. I'm stuck! O kurde. <laughs> I'm stuck. Dobra.